Cieszy się Wojciech, cieszy się Ewka, że dziś od rana gra R M F K. Znów samochody i wygrane, nie wszystkie nagrody jeszcze rozdane. Rozdane. Stoi dwa, najlepszą muzę gra, pa pa pa, pa pa pa, najlepszą muzę gra, od wieczora aż po dzień, zawsze dla was R M F F M. Opłacajcie więc abonamenty, a każdy będzie uśmiechnięty. Wyślę es em es a, może dwa i duża szansa, że wygra. Że wygra. Stoi dwa, najlepszą muzę gra, pa pa pa, pa pa pa, najlepszą muzę gra, od wieczora aż po dzień, zawsze dla was R M F F M. R M F F M. Książki, kino i gadżety dla faceta i kobiety i zabawki dla dzieciaków, od mazaków do pluszaków. Do pluszaków. Stoi dwa, najlepszą muzę gra, pa pa pa, pa pa pa, najlepszą muzę gra, od wieczora aż po dzień, zawsze dla was R M F F M. R M F F M. Ciekawe programy i wiadomości. Czasami ktoś ciekawy zagości, też dobrą muzę puszcza reportaże. Zawsze się z dobrej strony R M F pokaże. Stoi dwa, najlepszą muzę gra, pa pa pa, pa pa pa, najlepszą muzę gra, od wieczora aż po dzień, zawsze dla was R M F F M. R M F F M. R M F F M.